Udało ci się przekraść, oni są, wiesz, zainteresowani.
A ja... Tak, dlatego przyspieszam kroku i mówię: Imperatorze, wskaż mi ścieżkę i puszczam się biegiem do lokomotywy. Tak szybko, jak to tylko możliwe. Znaczy wyobrażam sobie to tak, to ewentualnie mnie skoryguj, że jest jakaś taka, wiesz, jak na, nie wiem, na takich wagonach z tymi, z beczkami, nie?
Okej.
Jest taka, taka ścieżka metalowa, powiedzmy.
Mhm.
To wyobrażam sobie, że tutaj też coś takiego jest, po czym mogę przebiec, nie?
Okej. Yy, tak. Znaczy możesz przeskakiwać między tymi.
To tak robię.
Mm, nad, yy, nad wagonami po prostu.
Mhm.
Mhm.
Okej, ale ty, i ty też w zasadzie widzisz, ale yy, ta postać, jedna postać wychodzi na wagony.
Uuu.
Ty ją widzisz jeszcze z daleka, jest dla ciebie dosyć niewyraźna, ale że ty jesteś trochę bliżej, to widzisz ją wyraźnie. Jest to mężczyzna w binoklach, blady, w czarnym stroju. I widzisz, jak on podnosi swoją rękę, a w jego ręku yy, płonie płomień. Jest płomień.
Ach.
Tworzy taką kulę i ciska nią w ciebie. A raczej w twój samochód.
Uuu.
O kurde.
Na styk. Więc y, kula ognia trafia, uderza wprost y, przed twoje auto.
No.
Rzuć na prowadzenie, czy się z tego wyjdziesz. Zajebiście.
Wyjechałem z tego.
Okej. Przejechałeś przez tą kulę ognia, ale już widzisz w jego ręku tworzącą się drugą.
No dobra, to w tym momencie, no.
Dobra, moment. Ja padam na y, twarz, <laughs> tak?
Mhm.
Sięgam po snajperkę i celuję w tego człowieka.
Dobra, masz szybkie wyjmowanie broni?
Nie, dlatego y, chciałem tylko powiedzieć, że zadziałam pierwszy, a później coś tam się stanie i dopiero strzelę.
Więc tak. No, chwilę ci zajmie, bo musisz najpierw wyciągnąć snajperę, to jest jedna runda, potem musisz przymierzyć druga i dopiero w trzeciej, więc leci druga kula.
Okej.
Uuu.
Trafienie.
Ach. Mogę jakoś robić unik?
Tak, musisz.
Mogę, bo mam to.
No, ale to nie samochodem.
Ale nie zrobiłem.
Okej. Więc możesz wybrać dwie rzeczy. Albo twój samochód dostaje płonącą kulę i się zaczyna szybko palić, albo yy, wjeżdżasz w semafor i jest po twoim aucie i po prostu tracisz środek lokomocji.
I? No. Uh-huh, uh-huh, uh-huh.
I jesteś gdzieś w połowie pociągu.
Dobra, więc, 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 więc... Tak, zatrzymujemy się.
Znaczy uderzasz w semafor.
Na, semafor na semaforze, tak.
Okej, zobaczymy. Yy, rzuć, zdaj test toughness, czy ci się za wiele nie stało. Bo Sarita uderzyła się w głowę i chyba straciła przytomność.
Mm, nie, więc przerzucę to.
Okej. Jeszcze jeden.
Kurw. Dobra.
Okej.
czterdzieści sześć.
Ja celuję.
Dobra, trzy. Kolejne rany.
Mhm. To już sześć.
Ty celujesz.
Mhm.
W porządku. Teraz zobaczymy, co się Cóż się wydarzy?
Kurde, nie mam fate pointów.
No ja mam jeden. Uuu.
Okej. Widziałeś, znaczy widziałeś. Arul widział, że e, ten ktoś próbował znowu zebrać w sobie ogień, ale pojawił się nagle i znikł. Jakby, jakby coś mu nie wyszło.
Wow, szansa dla mnie.
No, no, no.
Z kolei Arul, rzuć na percepcję najpierw jeszcze, ale to słuch tylko.
Dobra. Nie słyszę.
Okej.
Mogę strzelać?
Strzelaj.
Teraz już według standardowej e, procedury plus dwadzieścia, czyli plus trzydzieści dla mnie.
Plus dwadzieścia. Czemu?
No bo mam e, ze snajperki plus dziesięć za aiming.
A, no to tak. Kurde, to prawie zawsze trafiasz.
No. Zobaczmy.
Ale nie tym razem.
dziewięćdziesiąt dziewięć. Co jest?
Broń ci się, broń ci się zacięła.
Dobra, to w takim razie ja podnoszę pistolet tej yy, Sarity.
Rzuć na, rzuć na toughness, to jest prosty test, czy wyjdziesz, czy się ockniesz. Czy będziesz, wiesz. Niestety, jesteś zamroczony, ale okej, chwytasz jej broń, wyrywasz, znaczy wyjmujesz z jej dłoni, bo go puściła.
Mhm.
Ale jesteś taki, wiesz, zamroczony.
No, skołowany.
Zamroczony.
Mhm.
Zobaczymy, czy teraz coś naszemu miłemu koledze wyjdzie.
Y, o.
Tak.
Mhm.
Udało mu się stworzyć kulę ognia w ręku. I teraz jesteś po prostu smakowitym celem razem z Saritą.
O, o. O kurwa.
A zatem leci kula ognia.
Czy to będzie koniec Chrystusa?
Yy, siedem. Nie, od ognia nie odejmujesz... Znaczy, okej, zróbmy tak. Otrzymujesz dwie rany od płomieni i twój samochód zaczyna się szybko palić.
No. Dobra.
Więc sobie zapisz te rany. Z kolei yy, Arul.
Ale od, a bonus od toughness odejmuje?
Yy, tak, ale tylko to. Dobra, jedno.
Mm, no dobra, to nie weszła.
Znaczy nie, zapisz sobie jedną ranę po prostu. Yy, Arul. Zostajesz postrzelony. W, prawdopodobnie w nogę, jeśli to jest osiemdziesiąt, to noga.
Są cztery. No.
Mhm.
Poczułeś draśnięcie.
Jak to się stało? Przecież leżę.
Ła. Dlatego...
Gdzie jest na to poprawka?
Tak, ale no wypadła mu, wiesz, ósemka.
Aha, zero osiem.
No. Więc... No, wybacz.
Lewo.
Eee, czekaj, wypadło dziesięć.
Dobra.
Za dwanaście. Masz jakiś pancerz na nogach?
Nie.
Więc odejmij... No, dwanaście, no wypadła dziesiątka. Dobra, odejmij to.
Kurde. Dziewięć.
Toughness.
dziewięć ranasz?
Tak.
Bolesne. Musiało trafić w jakąś arterię.
Uuu.
Mam tylko trzy. Zanim dokonam żywota.
Nie, bo tam krytyki wchodzą. Eee, jakieś. Dobra,
Których bym nie chciał.
Tak, te, teraz wy.
podnoszę, podnoszę Saritę i wypadam przez te boczne drzwi tego wana.
Dobra, rzuć na siłę albo na zręczność. Co masz wyższe?
Zręczność.
Dobra. Jeśli będziesz miał...
Kurwa, ostatni fate point.
Dobra, bo samochód wybucha.
Dobra, tu możesz użyć swojej toughness też, więc ile? Dwie rany kolejne.
No.
Od wybuchu i...
A pancerz?
O, już. Dobra, to jedna kolejna. Niech będzie.
No dobra.
Że twój pancerz, który tam miałeś, zniwelował falę, ale rzuć jeszcze na ten, na toughness, czyli nie zostaniesz, wiesz, ogłuszony.
No. Nie.
Okej, w porządku. Ale fala w zasadzie wyszło tak, że no nie chciałeś, ale osłoniłeś się Saritą po prostu, która została troszeczkę...
Nie, ja wyszedłem, ona była przede mną.
A, okej.
No.
Dobra, niech tak będzie. Yy, Arul, wiesz, że za tobą już jest dwóch tych. Jeden okazał się dosyć niezłym strzelcem.
Dobra. Zostawiam zatem snajperkę i puszczam się biegiem w kierunku tego miotającego ogień.
Mhm, dobra. Zajmie ci to dwie rundy.
Dobra. Ale biegnę.
W tym czasie...
Biegnę pełnym biegiem.
W tym czasie zobaczymy, czy ten miotający cię spostrzeże. Nie. Ale zobacz.
Więc krzyknę.
Żeby cię spostrzegł?
Tak.
Okej. Więc on czaruje. Uuu, dobrze mu wyszło. Dobrze?
osiemdziesiąt sześć.
Tak, akurat. Jeszcze nawet jeden więcej. Okej, więc, więc przed tobą on robi taki ruch, ruch ręki i widzisz, jak przed tobą i w zasadzie tak rozpływa się ten ogień, robi się ściana ognia.
Co za pała, nie? Mhm.
Żeby ją przeskoczyć, trzeba zdać prosty test, łatwy test zręczności, plus dwadzieścia. Ale jeśli ci się nie uda,
To będzie niebezpieczne.
no to się będzie niebezpiecznie.
sześćdziesiąt siedem.
Chyba ci się nie udało.
Udało mi się, bo powiedziałeś plus dwadzieścia.
A, czyli czterdzieści siedem.
czterdzieści dziewięć, sześćdziesiąt dziewięć.
Okej.
Ua.
Czyli opicny głos. Imperator jest z tobą.
Ła.
Więc przeskoczyłeś tą ścianę.
I od razu biegnę dalej na niego i krzyczę. Coś tam za imperatora.
Okej. Dobra. Z kolei tamci próbują do ciebie strzelić, ale jesteś w ruchu, więc będą mieli trudniej.
I ogień za mną jest.
Tak. Jeden nie trafił na pewno. I drugi też nie. Kule gdzieś latają koło ciebie. A ty?
No jak już się wy, wyczołgamy, to gdzieś odczołgam się na dalszą odległość razem z nią.
Mhm. Dobra. Ten ogniomistrz jest na razie skupiony na biegnącym na niego Arulu.
Tak, chcę, ja chcę go obalić i pobiec dalej.
Więc...
Jaka jest odległość mniej więcej od pociągu?
No, na jakąś się chcesz oddalić. Powiedzmy, że tu są jakieś budynki, no nie? W których możesz ukryć Saritę czy coś.
Okej, to tak robię. To tam ją gdzieś schowam.
Dobra, chowasz ją w jakimś budynku, tak?
Mhm.
Rzuć na percepcję.
Nie, nic nie widzę.
Słabo, więc okej, więc ją chowasz po prostu.
Tak, tak, ale, ale na razie stamtąd nie wychodzę.
Okej.
Jeżeli, jeżeli możemy rozwiązać to tak mechanicznie, to potraktujmy to jako szarżę, bez obrażeń. Chcę go po prostu zepchnąć. Czy tam przewrócić i przebiec po nim.
Dobra. Rzućmy na yy, tą inicjatywę, kto będzie szybszy.
O kurde, znowu.
Ile masz?
Osiem. No dziewięć.
Okej, on ma więcej. On ma więcej, więc on jest szybszy.
Tak czy siak.
Więc zobaczymy, czy coś uda mu się wyczarować.
Nie.
Nie.
Tak.
Nie, nie udaje mu się. Płomienie się rozmywają i widzisz strach w jego oczach.
Widzę szansę dla siebie wtedy.
Zobaczymy, czy tamci przeskoczą przez tą ścianę ognia.
Jednemu się udało.
trzydzieści jeden.
Drugi.
dziewięćdziesiąt jeden.
Słyszysz tylko krzyk.
Mhm.
Nie.
Krzyk i czujesz po prostu swąd spalenizny.
Ale jestem w takim amoku i tak, tak nakręcony, że...
I tak, ale rzuć na percepcję, jeśli jesteś w amoku, czy zauważysz coś bardzo subtelnego.
czterdzieści siedem.
Okej, czujesz, że pociąg ruszył.
Aha, tak lekko szarpnęło.
Mhm. A ty to widzisz. Pociąg rusza.
Mhm.
No, ale co z tego?
Okej, rozglądam się po okolicy mniej więcej. Czy więcej jest gangerów tu w najbliższym otoczeniu?
Widzisz w tych